No jest jaka mgła. Jak widzicie, jest prawie o 43,1% właśnie wybija. Pęknięcia kostki. Teraz, ale lag! Nie! Nie laguj! I w ogóle czemu mam kamerkę wyłączoną? Aktywuj to. Jezu, co tak lagujesz? Nie laguj, mendo społeczna. Wow, ale kostka już jest pęknięta. O kurde, trzeba częściej wchodzić. No, następnym razem nagram, jak będzie już takie 50%, na pewno, nie później. Nagram przed 20, kilka minut i po 20. Ciekawe, czy to 20 się zmienia? Wizualnie ta kostka po prostu jakoś. Czy non stop trochę? Mam wrażenie, że non stop trochę, a tak bardziej od 20 chyba. Takie mam wrażenie. Także jutro będzie porównanko.